Siemano mordeczki, jestem Marcinator. W dzisiejszym odcinku testujemy sobie nowość od Klaska Scream Rockets, wiecie, tak jak Funkę. Tylko że Klasek w tym roku wypuścił taką całą serię różnych produktów. Mamy tutaj sześć rakiet, yy, N E C siedemdziesiąt pięć gram, czyli chyba dwanaście i pół gram neku na rakietę. Niby niedużo, ale zobaczymy. Yy, mamy tutaj pisk oraz hook z cracklingiem podobno. To zresztą piszę. Yy, w zestawie mamy rurkę, nawet dwie rurki, fajnie. I kadzidełko, bo ale się wyciągnęliśmy i właśnie używamy. O, bo nie mamy zapałek. Niestety, ani zapalniczki, tak się przygotowałem. Yy, tak, a sztormowe zapałki się rozwaliły.
Zapałki się roz tego.
Yy, dostępne na biegun fajerwerki. No i co? Ich cena to chyba trzydzieści osiem złotych z hakiem. Będziecie mieli wyświetloną tutaj gdzieś teraz. Yy, my się przygotowujemy do odpalania i zaraz wracamy do Was. Yo! Dobra, mamy też przygotowane rakiety. W zestawie mamy aż, yy, aż dwie rurki do odpalania, więc spoko w sumie. No i co? Jedziemy z koksem, tylko ja sobie przestawię fokus na manualny.
Już.
I dobra, można odpalać.
Te są dobre.
O, te są fajne.
Następne.
Dobra, lecą dwie kolejne. No powiem wam, że nie są może jakieś małe głośne, ale bardzo fajny pisk i crackling, więc fajnie.
Nie mogę ściągnąć tej góry.
Fajne, fajne. Ale pisk mają fajny. Ale te echo idzie. Ktoś tam odpowiedział w oddali gdzieś tam. Mają i hook i taki crackling. Ale te echo jest niesamowite.
Dawaj następny.
Ale echo poszło. Nie, no powiem wam, że takie fajne. Ja bym dał siedem i pół na dziesięć. Jak mówiłem, dostępne na biegun fajerwerki.
Rurki zawijamy? Nie.
Jeżeli film się podobał, to łapa, sub, dzwoneczek. Zapraszam do linku w opisie. Byłem z wami ja, Marcinator. Możecie napisać, co nie sądzicie. Na razie.